Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale Gadanki i rysowanki przy herbacie. Dzisiaj zacząłem takiego pieska świątecznego rysować, no bo już święta za niedługo się kończą, jeszcze chciałem coś takiego świątecznego porysować. By nie było za nudno, to porysować coś. Zdrowie! I dzisiaj robimy test. W sensie test, ja już to testowałem, tylko wam pokażę taki o zestaw. Może kamera mi tego nie mieści, muszę sobie większy statyw kiedyś kupić, ale tak. Pierwsze tutaj to tacka, to jest ogólnie Color, taka dobra firma i kredek do tego też. I tutaj mamy ostrzarka, ja wam już tego nie pokazywałem. Nie, ja już to chyba wam pokazywałem. Tak, ja wam to pokazywałem. I e, to już wam pokazywałem ten zestaw, ale tam są wiszery to. I tutaj są różne pastele, to wam już pokazywałem ostatnio. To jest taki osobny gradient, grafit. E, to dzisiaj jak to już wam pokazywałem, to wam pokażę kredki, które dostałem na dzieciątko. E, Faber-Castell Polychromos jest jedno z bardziej, no, po, jedno z najbardziej popularnych w Polsce i na świecie kredek. Są to bardzo popularne i niestety drogie kredki, ale się bardzo cieszę, że je dostałem, bo są fajne bardzo, mega mi się podobają. Uwielbiam te po prostu te kredki. I wam pokazuję, jak to wychodzi. O, takie.
Jak na imię ma. Zawierzyłam z tobą cel.
Tak, o, takie.
Mówić stop, gdy ty D N A zatruwasz mi. Znam cię dobrze od
Kamera nie wszystkich nie mieści, ale tak, może tak by wszystkie zmieściła. O, takie kolory są. O, jest.
Ja w ciszy błagam teraz
Moment. O, takie fajne kredki.
bo jesteś tylko w mojej głowie. Ja w ciszy błagam, proszę odejdź.
I tu jeszcze jedna.
Zająłeś moje serce, odejdź, odejdź, odejdź. Ciągle skrywasz te
Okej. Więc te kredki są super, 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 superanckie. Jeszcze wam pokażę akrylowe markery z Temu, które są teraz wiralem, można więc tak powiedzieć. Są bardzo popularne teraz. Ja sobie muszę popoprawiać tu. O. Łomki chlebowe mi się. Okej, takie markery akrylowe. Uff. Yy, od firmy, w sumie nie pamiętam jakiej, tu chyba będzie pisać, czekajcie. Yy, akryl marker Guanguna. To są ogólnie z Temu, ale to jest artykuł japoński. A w Japonii głównie się zajmuje takimi rzeczami yy, plastycznymi, czyli to jest bardzo dobrej jakości. Jest w poziomie tak do tych słynnych Posca markerów, tylko że są dużo tańsze. A czym daje lepiej, tym może całym się uda pomieścić. Może, może. Jeszcze kawałek tu, może do tyłu by się udało. No powiedzmy prawie wszystkie widać. No tam chyba dwa tak ucina trochę. Ale dobra, idzie tutaj taką pokrywkę złapać. Nigdy jej nie obcinajcie, tylko łapiecie. I wtedy możecie sobie to wysuwać. Ja to głównie używam, głównie, ale nie tylko. Na kartce też używam, albo do szkła. Ale głównie do malowania tego obrazu po numerkach, który wam już pokazywałem. W ogóle zrobię wam trochę update. Czekajcie. O. Dobra, coś takiego to jest. I to było robione tymi markerami, które właśnie teraz widzicie na ekranie. Kosztowały sto sześćdziesiąt sześć kolorów, o ile się nie pomyliłem, sto sześćdziesiąt osiem albo sześć kolorów. Kosztowało, żeby was nie okłamać, sto... nie, dwieście dziesięć, czyli nie, bo jeszcze do tego rysik do telefonu kupowałem, taki biały, wielofunkcyjny. Czyli te około było za dwieście złotych, tak bez dostawy, około. Około, nie? Ja nie mówię, że perfekt, bo nie pamiętam tego. Markery są fajnie też ułożone i fajnie je bardzo fajnie kryją. Hmm.
Dobra, pyszna herbatka. Więc te markery jak najbardziej wam polecam. Jak je chcecie złożyć, to albo tak ja często robię i dopcham. I już mamy. A potem sobie zawsze tak chowię i je sobie tak układam. O. Dobra, jeżeli chodzi o gradienty, to takim wielkim sztycie mam tylko ten jeden dwa B, chyba najlepszy. Ale jeszcze mam w takiej pałeczce. Więc teraz będziemy odpowiadać trochę na wasze pytania. Ja w tym czasie będę też rysować. E, tego pieska kończyć będę. Już wam ustawię tak kamerę, o. Tak, kamerę wam ustawię, jasność. Tak. Dobra, i możemy kończyć, nie? Próbuję tutaj dodać trochę białych cieni. Nie białą kredką, tylko pastelami białymi z tego oto zestawu. O, tu były takie. Chcę białe tylko. O. Tak pojaśnić, to jest mega fajne pastele. Ok. Zamykamy, odkładamy. Tylko ja bym musiała mieć, jak macie taką szmateczkę, to jest lepiej. Taką specjalną do pasteli i do tych gradientów bez takiego papierka. No to, bo to jest to samo teoretycznie, no to po prostu e, kawałek papieru. Ja gdzieś miałem to, tylko ja nie wiem, czy ja to teraz znajdę. Idę pod biurko, uwaga. Oczywiście, że nie znalazłem. E, więc wezmę sobie kawałek papieru. Lepiej grubszy, a sobie tak prawie cały, o. Tak sobie zawinąć. Dzisiaj artystyczne pytania. Pierwsze wasze pytanie było takie dosyć takie, no ważniejsze. To było takie, co tak miało więcej, najwięcej chyba lajków ze wszystkich. To było pytanie odnośnie białych żelopisów, jakie uży- używam. I to były moje na początku e, Kreadu, ale one nic nie dawały. Potem na markery takie akrylowe z Empika, takie na sztuki można kupować na takim czymś.
Ale to też było średnie, a potem jechałem do Tedika i odkryłem taki biały żelopis. I jeszcze pierw były gel rolle, to też polecam gel rolle, ale to tak chyba wolę te Uni, długopis taki biały Uni ze Empika, Jezu, z Teddy. Teddy na pewno niedaleko was jest. Ja też mieszkam na wsi, ale niedaleko mam. Parę minut. Chyba że gdzieś mieszkacie, nie wiem gdzie. W jakimś Afryce, to nie wiem. Następnie było, jakich używam gumek chlebowych. To głównie Color właśnie taka, już nie jedną taką miałem. Albo Faber-Castell. Tych Kreadu nie używam, one są twarde, niefajne do mnie. Ja lubię takie fajne, miękkie te gumki, a nie za twarde, a dlatego wam tak mówię. To jest oczywiście moje zdanie, wy się mnie tego pytaliście, dlatego o tym mówię. A nie, że ja sobie to wymyślam, bo to by nie miało żadnego sensu. E, dobra, to jest, widzowie, to jest tak oczywiste pytanie, że to jest aż nieoczywiste, bo to jest zbyt oczywiste, żeby to było aż tak oczywiste. Nie, co ja mówię, zaś to będzie... Ach, zaś będę... Ja dzisiaj idę na spanie do babci i zaś się będziemy śmiać z tego w łóżku, znając życie. Ale dobra, mniejsza z tym. Eee... Raz nagrywałem test kredek i byłem u babci tych wymazywanych i my się cały czas śmialiśmy z tego, że to tak oczywiste, nieoczywiste. Teraz mi się tak słomiało, jak to zacząłem mówić, ale dobra. Ech. Oczywiście gumki w kredce są niezbędne do takich szkicowań e, zwykłych. Sobie tutaj cienie porobić byle gdzie. Tu o. Dobra. Babcia Grażynka! Dobra. Tak. Teraz ładne uszka robimy. Grafitem zawsze robię uszy. Sobie tak szkicuję te uszy, tak szkicuję już mocniej niż normalny szkic zwykłym ołówkiem. I potem biorę taki cienki gradient. O. Trochę je nacieniuję delikatnie, nie za mocno w ogóle, troszeczkę tylko. I pod ten ciach, ciach, ciach. Ciach, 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 ciach. O. I żeby to zaś nie było za jasne, oczywiście używamy gumki chlebowej i e, gumki, chle, gumki w kredce. I tutaj, i tutaj. Tu, tu też można trochę.
Dobra. Już chowam mój gradient, czyli tą pałeczkę w sztyfcie. Mam inną kamerę teraz, w sensie nie z tą samą kamerę, tylko że inną aplikację. I to teraz mi się łatwiej będzie chyba nagrywać, bo jest większa tak jakby przestrzeń. Da się to tak pomniejszyć, powiększyć. Więc mega fajne, o. Ale mniejsza z tym, to mamy coś takiego. Środka nie chcę za bardzo rozmazywać w tych takich okularach, czy jak to można nazwać. Bo ja w to bym nie chciał akurat rozmazywać, bo żeby ten rysunek nie był ciemny. Ale teraz e, robimy e, te łapy takie, bo łapy to jest zawsze mój najgorszy chyba moment ogólnie na, no na wszystko teoretycznie, bo jak ja robię łapy, to te linie potem w łapach mi się zawsze zakrywają tutaj te linie potem.
Oto pięć rzeczy, które powinna mieć twoja sieć komórkowa. Gotowi? Internet.
Jak ja te linie chcę potem, na, tak żeby to było widać, że to jest łapa, a nie jakiś taki ten, no to się nie da, to jest praktycznie niemożliwe w ogóle.
Nie jakiś rakietowy znawca. Taki, który działa. Rachunki.
To jest no, nierealne po prostu i do mnie oczywiście. Starczy tego gadania, to jest efekt końcowy. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się, narka.